Dzień dobry, droga społeczności. Dziś chcę zaprosić Was do znacznie bardziej osobistej przestrzeni mojego życia zawodowego i prywatnego. Choć z wykształcenia jestem neurologiem, to, czym się z Wami podzielę, odbiega nieco od typowych rozmów naukowych i klinicznych. Tym razem otworzę drzwi mojego domu, a dokładniej mojej kuchni, aby pokazać Wam, jakie produkty są częścią mojej codziennej rutyny i w jaki sposób wspierają zdrowie mojego mózgu na przestrzeni lat. Inspiracją do tej rozmowy stało się proste pytanie, które niedawno zadał mi bliski członek rodziny. Wszystko, czego uczysz, brzmi świetnie, ale powiedz, co ty sam na co dzień jesz, aby dbać o swój umysł. To pozornie zwyczajne pytanie sprawiło, że zrozumiałem coś kluczowego. Nie wystarczy dzielić się teorią naukową w gabinecie. Muszę również pokazać, jak stosuję tę wiedzę w moim własnym stylu życia. Obecnie moja pamięć działa z większą jasnością niż około 10 lat temu. Potrafię dokładnie przywoływać imiona pacjentów sprzed wielu lat, szczegółowo odtwarzać skomplikowane przypadki kliniczne i prowadzić długie rozmowy bez uczucia zmęczenia umysłowego. Chcę podkreślić jedno. Ten poziom sprawności nie jest wynikiem szczęśliwego przypadku ani tajemniczej przewagi genetycznej. To owoc świadomych wyborów żywieniowych, konsekwentnych i potwierdzonych naukowo, które utrzymuję nieprzerwanie od ponad dekady. Dlatego zdecydowałem się podzielić z Wami 6 filarami mojej diety chroniącej mózg. Nie są to drogie suplementy, ani rzadkie składniki trudne do zdobycia. To 6 powszechnych produktów dostępnych na każdym lokalnym rynku, które, spożywane regularnie i w przemyślany sposób, mogą wnieść ogromną różnicę w sprawności umysłowej nawet w starszym wieku. I właśnie to odróżnia specjalistę, który jedynie bada umysł w teorii, od tego, który dodatkowo aktywnie odżywia własny. Aby jednak zrozumieć, dlaczego wybrałem akurat te 6 produktów, musicie najpierw poznać główną filozofię, która kieruje moim sposobem odżywiania. Nazywam ją strategiczną prostotą. Po przeanalizowaniu ogromnej liczby badań, wieloletniej obserwacji nawyków moich najzdrowszych pacjentów oraz osobistych eksperymentów z różnymi podejściami, doszedłem do jasnego wniosku. Lepiej jest konsekwentnie trzymać się kilku wyjątkowo korzystnych dla mózgu produktów, niż gonić za nieskończonymi listami superfoods, których w praktyce nie da się utrzymać w codziennym życiu. Każdy z wybranych przeze mnie produktów spełnia bardzo rygorystyczne kryteria, które doskonaliłem wraz z doświadczeniem. Musi posiadać solidne naukowe potwierdzenie skuteczności, nadawać się do codziennego spożycia, dostarczać różnych mechanizmów ochrony neuronalnej A ponadto być dostępny finansowo dla większości ludzi. Produkt pierwszy. Borówki. Każdego ranka bez wyjątku zaczynam dzień od tego owocu, który wielu nazywa niebieskim lekarstwem. Dokładnie o 6:30 rano, zanim spojrzę na ekrany czy zajmę się jakimkolwiek zadaniem, idę do kuchni, nakładam filiżankę świeżych borówek i delektuję się nimi powoli, w pełnej uważności, obserwując wschód słońca. Ten prosty rytuał sprawia ogromną różnicę w mojej energii i jasności umysłu przez resztę dnia. Borówki zawierają cząsteczki zwane antocyjaninami, pigmenty odpowiedzialne za ich głęboki niebieski kolor. Substancje te potrafią przenikać przez barierę chroniącą mózg i docierać do hipokampa, czyli obszaru związanego z pamięcią i procesem uczenia się. Kilka lat temu zauważyłem drobne zaniki pamięci. Wtedy rozpocząłem osobisty eksperyment z borówkami. Przez pół roku prowadziłem dokładny dziennik mojej pamięci i funkcji poznawczych, porównując wyniki przed i po włączeniu jednej filiżanki tych owoców dziennie. Zmiany były wyraźne. Moja zdolność zapamiętywania imion, przywoływania informacji klinicznych oraz prowadzenia długich konsultacji z pełną jasnością poprawiła się w sposób zaskakujący. Literatura naukowa potwierdza te obserwacje. Badanie opublikowane w Journal of Agricultural and Food Chemistry wykazało, że osoby starsze, które codziennie przez 12 tygodni spożywały borówki, osiągnęły znaczącą poprawę pamięci i funkcji wykonawczych, a także wzrost aktywności mózgowej w obszarach kluczowych dla pamięci. Zawsze jem je w naturalnej postaci, bez dodatku cukru, słodzonych jogurtów czy przetworzonych płatków, unikając skoków glukozy, które mogłyby osłabić ich działanie. Jem powoli i z pełną uwagą, co stymuluje przepływ krwi w mózgu i aktywuje korę przedczołową, wspierając wchłanianie składników odżywczych i koncentrację. Dla mnie ten rytuał wykracza poza samą dietę. To codzienna inwestycja w moją długowieczność poznawczą i zdolność do dalszego towarzyszenia moim pacjentom w przyszłości. Produkt drugi. Łosoś. To kluczowy element mojej strategii neuroprotekcyjnej. Przygotowuję go celowo 2 razy w tygodniu, w każdy wtorek i piątek. Ta tradycja utrwaliła się po osobistym doświadczeniu. Pełny profil kwasów tłuszczowych we krwi wykazał, że moje poziomy DHA i EPA, czyli najważniejszych kwasów omega-3 dla zdrowia mózgu, znajdowały się na dolnej granicy normy, mimo zrównoważonej diety. DHA stanowi około 40% wielonienasyconych tłuszczów w mózgu i jest absolutnie niezbędny dla struktury każdej błony neuronowej.
Wtedy właśnie uczyniłem spożywanie łososia niepodważalnym zobowiązaniem. Każdego wtorku i piątku przygotowuję około 150 gramów dzikiego łososia, pieczonego z odrobiną oliwy z oliwek extra virgin, świeżo wyciśniętym sokiem z cytryny i ziołami, bez panierki i bez przetworzonych sosów. Zawsze podaję go z surowym szpinakiem i awokado, ponieważ zdrowe tłuszcze z awokado wzmacniają wchłanianie kwasów tłuszczowych omega-3 zawartych w łososiu. Wpływ na moją jasność umysłu i wydolność poznawczą był tak wyraźny, że uważam go za niezastąpiony filar mojej diety. Odkąd włączyłem łososia do swojej rutyny, zauważyłem zmiany w wielu wymiarach mojego życia umysłowego. Moja pamięć robocza się wzmocniła, koncentracja podczas długich interwencji znacząco się poprawiła, a wpływ na mój nastrój był wyjątkowo odczuwalny. Kwasy tłuszczowe omega-3 oddziałują na neuroprzekaźniki takie jak serotonina, co zapewniło mi większą stabilność emocjonalną i odporność na stres związany z pracą w szpitalu. Jedno naukowe odkrycie ostatecznie utwierdziło mnie w tej decyzji. Badanie opublikowane w Alzheimer's and Dementia wykazało, że osoby z najwyższym poziomem DHA we krwi miały około 47% niższe ryzyko rozwoju demencji. Pół roku po wprowadzeniu mojego rytuału z łososiem powtórzyłem badania i moje stężenia DHA i EPA potroiły się, osiągając optymalny zakres. Produkt trzeci. Orzechy włoskie. Trzeci filar mojej diety neuroprotekcyjnej powstał z pewnej obserwacji. Każdego popołudnia moja jasność umysłu malała. Aby przeciwdziałać temu spadkowi, zaprojektowałem popołudniową interwencję. Dokładnie o godzinie 15 spożywam garść 7 orzechów włoskich, popijając dużą szklanką wody. 7 orzechów dostarcza kwasu alfa-linolenowego, roślinnej formy kwasów omega-3, a także naturalnej witaminy E i wysokiej jakości białka. Ta kombinacja zapewnia mózgowi stały dopływ energii w tym momencie dnia, kiedy najbardziej jej potrzebuje. Efekty były natychmiastowe. Popołudniowa mgła umysłowa zniknęła, a moja zdolność koncentracji pozostała tak jasna jak rano. To doświadczenie pokrywa się z badaniem Uniwersytetu Kalifornijskiego w Los Angeles, które wykazało, że regularne spożywanie orzechów poprawia szybkość przetwarzania informacji oraz pamięć roboczą. Dodatkowo orzechy naturalnie zawierają melatoninę, co oznacza, że ta mała przekąska nie tylko zapewnia jasność umysłu po południu, ale także przygotowuje mózg do regenerującego snu nocnego. Produkt czwarty. Filiżanka zielonej herbaty. Przygotowywana rytuałem, który stał się świętym momentem mojego dnia. W najbardziej intensywnych okresach kariery próbowałem pić więcej kawy, ale jej wzloty i spadki pozostawiały mnie wyczerpanym.
Rozwiązanie przyszło dzięki mentorowi. Kawa krzyczy do twojego mózgu, żeby się obudził, ale zielona herbata delikatnie szepcze, że nadszedł czas, by dać z siebie wszystko. Podgrzewam filtrowaną wodę do 80 stopni, nigdy do wrzenia. Używam wysokiej jakości liści zielonej herbaty i parzę ją 3,5 minuty. Następnie piję powoli przez około 15 minut. Ten świadomy akt to rewitalizująca przerwa, która równoważy mój umysł i przywraca jasność. Neurologiczne efekty zielonej herbaty wynikają z połączenia kilku związków. Teanina wspomaga fale mózgowe alfa związane z kreatywną spokojnością i koncentracją. Naturalna kofeina daje łagodny zastrzyk energii, a galusan epigallokatechiny, EGCG, polifenol zdolny przenikać barierę mózgową, stymuluje neurogenezę. Dowody naukowe potwierdzają te efekty. Badanie przeprowadzone w Japonii na ponad 13 tysiącach starszych dorosłych wykazało, że osoby spożywające 3 lub więcej filiżanek zielonej herbaty dziennie miały około 50% mniejsze ryzyko rozwoju upośledzenia funkcji poznawczych. Ta praktyka stała się moją kotwicą spokoju, azylem ciszy pośród intensywności pracy w medycynie. Produkt piąty. Ciemna czekolada. Każdego wieczoru, dokładnie o godzinie 20, delektuję się 20 gramami czekolady z 85% kakao. Ta tradycja rozpoczęła się jako eksperyment zainspirowany badaniami nad flawonoidami zawartymi w kakao i ich wpływem na przepływ krwi w mózgu. Epikatechina obecna w gorzkiej czekoladzie poprawia przepływ krwi do mózgu w sposób natychmiastowy i trwały. Godzina spożycia jest kluczowa. Jem ją 2 godziny przed snem, co odpowiada czasowi potrzebnemu, aby flawonoidy osiągnęły maksymalne stężenie we krwi. Dzięki temu, podczas głębokiego snu, gdy aktywowany jest system glimfatyczny odpowiedzialny za usuwanie odpadów i toksyn z mózgu, flawonoidy wzmacniają ten proces nocnej detoksykacji. Zmiany były stopniowe, lecz wyraźne. Poprawiła się jakość mojego snu, a pamięć konsolidowała się efektywniej. Koncepcje medyczne i złożone dane, które studiuję w ciągu dnia, utrwalają się z większą trwałością podczas odpoczynku. Produkt szósty. Ekologiczne jajka. Każdej niedzieli rano spożywam 2 całe ekologiczne jajka, zawsze gotowane w koszulce, aby zachować ich składniki odżywcze bez dodawania niezdrowych tłuszczów. Ten zwyczaj łączy naukę z emocją. Niedziela to mój dzień refleksji i planowania, a jajka dostarczają istotnego składnika odżywczego – choliny. W ciągu tygodnia mój mózg zużywa duże ilości acetylocholiny, neuroprzekaźnika niezbędnego do pamięci, koncentracji i uczenia się. Cholina zawarta w żółtkach jest bezpośrednim prekursorem tej kluczowej molekuły. Nauka potwierdza jej znaczenie.
Badanie przeprowadzone na Uniwersytecie w Bostonie, które śledziło ponad 1000 dorosłych przez 10 lat, wykazało, że osoby o wyższym spożyciu choliny osiągały lepsze wyniki w testach pamięci i doświadczały znacząco mniejszego spadku funkcji poznawczych w czasie. Poza dowodami naukowymi, ten niedzielny rytuał ma wartość emocjonalną. Stanowi moment świadomego spokoju pośród życia pełnego kluczowych decyzji i dużej presji. Świadome odżywianie nie tylko odżywia ciało, ale także reguluje hormony stresu, takie jak kortyzol, oraz wspiera naprawę i regenerację neuronów. Zanim zakończę, zastanów się. Z tych 6 produktów, który byłby najłatwiejszy do włączenia do twojej codziennej rutyny, a który najtrudniejszy? Droga społeczności, dotarliśmy do końca tej intymnej podróży po mojej kuchni i moich świadomych wyborach żywieniowych zaprojektowanych, by chronić mózg. Pokazując wam te 6 filarów, otworzyłem okno na decyzje, które kształtują moją codzienność. Decyzje, które pozwalają mi dbać o umysł potrzebny do pracy z pacjentami, a jednocześnie cieszyć się pełnią życia. Chcę zostawić wam 3 kluczowe refleksje. Po pierwsze, istnieje ogromna różnica między znajomością nauki a jej stosowaniem w praktyce. Tę przepaść wypełniają drobne szczegóły i rytuały utrzymywane w czasie. Moje poranne borówki to nie tylko owoc, to moja codzienna profilaktyczna medycyna. Mój cotygodniowy łosoś to nie tylko źródło białka, to inwestycja w wytrzymałość błon moich neuronów. Po drugie, strategicznie stosowana prostota zawsze przewyższa chaotyczną złożoność. Widziałem wielu pacjentów próbujących stosować nieskończone listy suplementów lub skomplikowane diety, by wkrótce zrezygnować. Moje podejście jest radykalnie inne. 6 bardzo konkretnych produktów, przygotowywanych w określony sposób z jasnym celem dla mózgu. Znacznie bardziej realistyczne i trwałe jest utrzymanie 6 potężnych nawyków przez dekady niż próba realizacji 30 zaleceń przez kilka dni. Konsekwencja w czasie zawsze będzie cenniejsza niż chwilowa perfekcja. Po trzecie, świadoma troska o mózg poprzez dietę nie jest luksusem ani aktem próżności. To odpowiedzialność wobec siebie i społeczeństwa. Twój umysł to miejsce, w którym mieszka twoja mądrość, doświadczenie i najcenniejsze wspomnienia. Chronienie tego bogactwa poznawczego to zachowanie osobistego skarbu, który warto przekazać przyszłym pokoleniom. Każdy świadomy wybór żywieniowy jest aktem miłości wobec twojego przyszłego umysłu. Każda borówka chroni wspomnienie. Każda porcja łososia wzmacnia połączenia neuronalne. Każdy orzech odżywia zdolność koncentracji. Każda filiżanka zielonej herbaty wyostrza jasność umysłu. Każdy kawałek ciemnej czekolady poprawia przepływ krwi w mózgu. A każde jajko dostarcza niezbędnych składników dla twoich myśli. Dziękuję, że towarzyszyliście mi w tej podróży.